Dzień dobry, już idę, słuchajcie, do światła, żeby było trochę lepiej widać. My dzisiaj rozpoczynamy dzień od poranka, jest 6:48 i ruszamy dzisiaj w kolejną trasę i w kierunku hotelu, w którym będziemy mieli 4 noce. Dzisiejszy hotel na duży plus, super twarde łóżka i spało się bardzo dobrze, szkoda, że nie mogliśmy spać dłużej. Tam zaspana żonka idzie. <laughs> Bardzo zaspana. Co dzisiaj? Dzisiaj błoto. Będziemy kąpać się w błocie. Jedziemy na pokaz skór, czyli coś, co zawsze na tych wycieczkach objazdowych musi być, jakieś dziwne wydarzenia i próba sprzedaży wyrobów miejscowych. Następnie spływ rzeką DALYAN, a później 2 godzinki plażingu i następnie zakwaterowanie w hotelu. Tak wygląda nasz cały dzień. Mam nadzieję, że będzie bardzo przyjemnie, tak jak i wczoraj, chociaż wczoraj troszkę w moją głowę zapiekło za bardzo, więc tak teraz też ruszamy na śniadanko, napełnimy się i zobaczymy, co tam dalej. Nie, nie, słuchajcie, to nie jest zachód słońca, też tak <laughs> może wyglądać. Taki mamy piękny wschód. O, teraz zobaczycie, a tam mamy balon.
Na górze drugi.
A na górze, o, tutaj mamy drugi balon. Startują tam, szczerze mówiąc, jeszcze z drugiej strony były inne. My ruszamy na śniadanie, tak jak mówiłem, a tych startów balonów się raczej nie spodziewaliśmy.
I co ciekawe, w krajach arabskich na przykład uważa się, że rukola jest afrodyzjakiem.
Właśnie i co? Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy dokładnie tu, gdzie 7 lat temu.
Czy 8?
8.
Będziesz dzisiaj modelką skórzaną?
Mm.
Nie, my dzisiaj jesteśmy jury.
Jury.
Tutaj proszę Dawid Woliński od prawej, Joanna Krupa, Marcin Tyszka,
I to jedno jeszcze.
Kasia Sokołowska. Zapomniała, jak się nazywa.
Growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly I can see.
Słuchajcie, tu mamy kurtkę z Prady. Pan twierdził, że tak ma być.
Że to jest naprawdę to, co szyją dla włoskich firm. Armani też podobno. No i jest tutaj tego sporo. Basia, co będziesz mierzyć? Jak byliśmy tu 8 lat temu, to nikt się nie odważył. Ceny odstraszały. A teraz od metki...
Chyba to jest za mała.
Za mała? Za duża?
Za mała chyba, przecież wiesz, jakie ja mam rękawy.
No ale wiesz, jak ci stoi w tym?
Co?
No.
Ale nie, one tak chyba mają być. Patryk przymierza. O, jeszcze ma taką podszewkę. A, wyglądasz jak jakiś ten.
Fajna nawet, ale jaka ciepła.
Ciepła?
Mhm, bardzo ciepła. Szczerze mówiąc, nie takie złe te kurtki. Nawet, nawet. Niektóre mi się podobały. Pan rzekomo twierdzi, bo się zapytaliśmy, czy rzeczywiście jest produkcja dla Prady. I tak jest, czyli co, Prada oszukuje, bo nie jest made in Italy, tylko made in Turkey.
Znaczy mi się w to nie chce wierzyć, że to by były te...
Mi też się nie chce wierzyć, no ale tak mówię. Jesteśmy, słuchajcie, na postoju. Mamy turecką czarną kawę, więc pewnie będzie bardzo mocna, tak?
O.
Basia mówi, że mega co?
Mega mocno.
Mega mocna.
Nie wiem, czy to dym wyleci.
Jesteśmy w drodze do kąpieli błotnych, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Było trochę snu, trochę książek. Następnym razem zobaczycie nas w błocie. Tutaj jest takie fajne miejsce do siedzenia. Naprawdę fajne miejsce. To jest ta nasza kawka.
Evergreen. I won't pretend I ever found my way. I've made my healthy share of fair mistakes.
Jakie to uczucie?
Jakby się smarowało glutami takimi, nie wiem. A mi się to kojarzy, jak jest ta woda aloesowa i są te takie kawałki aloesu.
The brand new eyes, taking in the world through different.
Basia w błocie tam jeszcze jest. Tu jest Miśka w błocie. Basia, jak ci się błotko podoba?
No, raczej miejsce nie must have w ogóle.
Nie ma hew, nie ma schew, ale dla mnie było w sumie w porządku.
3 euro bym dała.
A, 3 euro. Basia by dała 3 euro. I teraz będziemy ruszać na rejs po rzece DALYAN, a następnie 2 godzinki na plaży i wypoczynek.
I won't profess I've got it figured out. I know I'm only getting started now. Still learning the ups And the downs. But I'm seeing everything through brand new eyes, taking in the world through different light. Thought I wasted all my life, but I think I changed my mind. I was done growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly
Się zastanawiam, czemu po hiszpańsku napisali łazienka.
No to niezła ryba.
No chyba, że po turecku też tak jest łazienka, no ale byłoby to dziwne. No ale kto wie. My jesteśmy na lunchu.
Serwujecie z jednego.
9 euro dzisiaj. Taki lunch, no i to jest ryba, nie wiemy jaka. Rzeczna, tyle wiemy. No wygląda to smacznie. Tata ma kurczaka. Ale niestety kurczak jest
Jest ryba lądowa.
niezbyt taki kurczątko bardziej niż kurczak, no ale co zrobić.
Kurczę,
No nasza ryba moja jest taka jakaś zła troszkę. Nie chyba była niezadowolona, jak ją łowili, no ale... Albo jeszcze żyła, jak ją smażyli, no to taka opcja też jest.
I got no issues, it's kinda nice. Like running water into a paradise. Got no drama, feels like we arrived. Picture perfect, it don't exist. But when I'm with you, don't have to question it. True devotion. All my life, I thought the love was just a lie. Ooh.
płyniemy sobie.
Gdzie sobie płyniemy?
Na plażę.
Jesteś rozmowna. Płyniemy, słuchajcie, rzeką DALYAN. Ta rzeka się nazywa rzeka DALYAN. Jak to mama powiedziała, jest taki rejs trochę jak Wisłą. Tylko na Wiśle raczej celem nie byłaby plaża, a tutaj jest plaża, więc 2 godziny plażowania będzie.
Trochę tak.
Wypiliśmy piwko, zjedliśmy rybkę, którą zresztą widzieliście i mi cały czas to lawało. Już mi w głowie siedzi, czemu tam było tak napisane. W każdym razie
Musisz zapytać twojej najlepszej kumpeli.
nie będę z panią przewodniczką rozmawiał. Chociaż trochę się zaprzyjaźniliśmy. Gramy na tych samych falach, jesteśmy, można powiedzieć, spod jednej gwiazdy z panią przewodniczką, więc to jest moja kobieta. Świetna sprawa.
Myślę, że razem ze z łódki będziemy sikać do rzeki i wtedy już w ogóle best friends forever. A tam są jakieś zwierzyna. No więc widzimy się dopiero na plaży. Jak będziemy się smażyć jak polskie kotlety w szóstkę. Uwiecznimy to.
Way to feel an unrealistic high. We get our fix, but never satisfied. Back, I could fly, I could fall. I know you got my back. Never thought I would find someone to love like that, like that, like that. I like that. We laugh till we cry to keep our love intact. Take a ride.
Gdzie dotarliśmy na plażę i my, jak to my, uciekamy od tego zgiełku, który tam ma miejsce, czyli od ludzi, którzy gromadzą się wokół, nie wiem, parasoli, wokół leżaków. Ja wiem, że może i fajnie byłoby mieć leżak, ale nie fajnie byłoby mieć tyle ludzi wokół siebie. A tu naprawdę kozackie fale. Ja ciężkuję. Mamy 2,5 godziny czasu i to mi się podoba. Jest taki luz i każdy robi co chce, nie jest nic narzucone. Bardzo mocny wiatr jest, więc nie wiem, jak z tym piachem tu będzie, no ale jakoś będę musiał przeżyć. Basia tam nie wiem, czy coś zbiera, czy co. Niestety nie widzieliśmy żadnego żółwia, chociaż pan kierowca mówił, że jakiś żółw tam łeb.
Aczkolwiek powiedział to tak, jakby nie wiadomo było, czy turtle is there, czy turtle is dead.
No. No prędzej był dead, bo nikt go nie zobaczył.
No.
Poszedł na dno.
Może.
W każdym razie myślę, że troszkę się tu wysmażymy i potem będziemy kierować się do hotelu. Fajna taka luźna dzisiaj ta wycieczka. Obiadek dobry. Można wypocząć. Ten rejsik po rzece DALYAN również bardzo przyjemny. A teraz bardzo przyjemnie będziemy skakać na falach.
Tandem bike so we can save on gas. Never thought I would find someone to love like that, like that, like that. I like weekends, never leaving our bed. Office till the night ends, baby, we can sleep in. Late into the morning, kiss you on the cheek and baby, that's a reflex. All my life, I thought.
My już zwijamy się z plaży u wyjścia rzeki Dalin do morza. Dalian, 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 nie Dalin. Dalin to chyba był jakiś krasnolud na Władcy Pierścieni. A w Hobbicie, tak mi się wydaje, że właśnie się ten Dalin w końcu wziął. Tam był na pewno Balin, no ale może jakiś Dalin się pojawił. Jakby co, no to dodaję wam tutaj napiski, jak mi się będzie chciało, żebyście
Wszystko odpowiednio zmęczenie. Troszkę się poopalaliśmy, troszkę poskakaliśmy na falach. Temperatura morza była bardzo wysoka. Wydaje mi się, że nawet za ciepła mogłoby być troszkę chłodniej, byłoby to nawet przyjemniejsze, bo tak by człowieka chłodziło, a tak no już dla mnie bynajmniej było momentami za ciepło.
Love was just a lie, a way to feel an unrealistic high. We get our fix, but never satisfied. Give you all of my love and you give it right back. I could fly, I could fall, I know you got my back. Never thought I would find someone to love like that. Like that, like that. I like that. We laugh till we cry to keep our love intact. Take a ride, tandem bike so we can save on gas. Never thought I would find someone to love like that. Like
Dotarliśmy do hotelu Sunshine Beach. Hello. Mamy pokój na czwartym piętrze, to jest plus, bo będziemy mieli fajny widok. Hotel jest z dala od centrum miasta. Tu przed chwilą był zachód słońca, no już nie. Jesteśmy bardzo zmęczeni po tych wojażach na plaży, więc trzeba się umyć i pędzimy na kolację, bo jesteśmy też bardzo głodni. Później musimy zejść około 10 minut na nóżkach do sklepu, bo nie mamy wody. Tu też w pokojach wody nie ma niestety, bo można sobie brać na kolację. No a nie, no jednak by się przydała, bo jutro przed nami cały dzień na Rodos. Pani powiedziała, że będziemy o 20:30 z powrotem. Ja śmiem wątpić, możemy być wcześniej, no ale już nie polemizujemy, tak więc zobaczymy.
I was done growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly I can see.